Mamy 13 czerwca 2019 roku. Dzień miesiąca to jest czwartek. No, ostatnio były upały i te upały były rzędu nawet przeszło 30 stopni, więc kotkom było szczególnie gorąco, bo futerka im grzały. I na różne sposoby kotki szukały ochłody. I na przykład Maciuś to kładł się w takim przeciągu. Może pamiętacie z poprzednich filmików. Pokażę, w którym to miejscu. O, to było właśnie tutaj. Na tej macie. Ja to później kładłem taką dywanik. I tutaj jest przeciąg. Jeżeli jest okno otwarte tam na górze i tutaj na dole, to jest automatycznie przeciąg. I Maciuś tutaj w upały lubiał właśnie się kłaść. I żeby mu coś pomóc w tym zaradzić, postanowiłem coś mu kupić chłodzącego. Bo są takie maty chłodzące. Jest taka aplikacja, nazywa się JOOM, pisze się przez Jan, Olga, Olga, Marian. To jest aplikacja, którą można znaleźć na Androidzie, sklep Play. I w Chinach się zamawia. I to jest właśnie ta wykładzina. O, proszę, ta niebieska. Ta ma wymiary 30 cm na 40 i kosztuje 22 zł. W Chinach czeka się na nią około miesiąca. Koszt dostawy jest 0, czyli sam koszt tylko. No i Maciuś, co? Maciulek, przyjemnie. Normalnie jak się rękę przyłoży, jest uczucie chłodu w stosunku do tego. Wyraźnie czuje się, że jest to chłodniejsze. Jest to materiał, który szybko odprowadza ciepło. W gospodarstwach domowych są używane różne takie tace rozmrażające, na które wyjmuje się mięso z lodówki, z zamrażalnika, kładzie się na tą tacę i w ten czas ona szybko odprowadza ciepło. Po prostu jest to materiał, który ma duży współczynnik przewodnictwa cieplnego i stąd odprowadza ciepło. Najlepiej jakby to jeszcze było ułożone na jakimś, nie na tym, tylko na czymś zimnym, na przykład na szkle, coś, co też odprowadza ciepło, żeby jak najszybciej odprowadziło. To jest taki płaski, można powiedzieć, radiator.
Tak jest przy tranzystorach. Różne tam aluminiowe, żebrowane. To tutaj też by się zdało na czymś położyć takim, żeby jeszcze szybciej odprowadzać ciepło, żeby to jeszcze bardziej chłodziło. No, niektórzy żartują, że to może tak odprowadzać mocno ciepło, że kot się pokryje szronem. No, nie ma takiej obawy. <laughs> Oczywiście to jest żart. No to Maciuś sobie leży wygodnie, chłodzi go, skulił się, żeby na tej wykładzinie. Zgasimy światełko. Niech śpi sobie spokojnie. To dobranoc, Maciusiu. Śpij, Maciulku, śpij. Niech ci jest chłodno w tym futerku, żebyś się nie przegrzał. Nie, Maciulku?